Jakby to szło na YouTube'a. Reakcja. Zobaczymy, co by było. Zobaczmy, co tu robią. Love is a Battlefield. Oho, Battlefield, część reference Hello. Ciebie też dobrze widzieć. Nowy hero, nowy map i nowy mode. Proszę, żeby to był mode z panią Wózka. Jak jest panią Wózka w jedną i w drugą stronę. To jest świetna. Głośniej. Proszę cię uprzejmie. On Mr. and Mrs. X, Gambit and Lord, after the time string entanglement interrupted their dream wedding to make up for the disruption has planned a honeymoon full of surprises for Lord. But when they're journey this to a world built by the elders of the universe, can their love survive the ultimate cosmic test? Uwielbiam jak on to tak po prostu czyta bez żadnych emocji, nie? czy czy miłość może przetrwać ten ostateczny kosmiczny test? Tak, po prostu Gambit 5.0 tak. Strategist. Okej. Okay. Dobra, dobra, Że mi się podoba. Okej. Okay. Pokażcie skillę, Pokażcie skillę, Uwielbiam karty. Same color, <laughs> to unlock kinetic shifting to heal allies, cleanse negative oh, effects, deal damage, knocking back enemies and applying. Uh, więcej when teammates need help or force rush in, Gambit can channel energy into his staff, okay. using limbo movement and martial arts to take down threats. When activating his ultimate ability. Gambit launches kinetic charged aces at all nearby allies, okay. supercharging their jump abilities and adding explosive power to their attacks. It also introduces a 3D trawe. new 18VS 18, 18, conquest, annihilation. <laughs> 18 contra 18 in the all-new Grand Garden map. Promise unforgettable fun. Ten mod 27 also tego customa co będziemy robić, to robimy 18 na 18. Co widzowie? Od Womena jeszcze zgadamy ludzi. Cześć, Natalia. Od Womena zgadamy ludzi i będzie. Placement system. 5. We're We're system. Nice. Season 5 brings you the Grand Debat of New York's Times Square. This is a long combat map that can host up to 100 people. Oh, takie lobby do bycia, bycia po prostu tam? No? Watch videos, read books, your imagination. Na pewno spoko drama. spoko rzecz. We've seen so many fun, friendly meetups in the Doom Match, six-time centurion mm -hmm. map. So o, we wanted to give everyone a dedicated space for socializing, relaxing and sharing cool moments outside of the battle. Happy niedługo Anniversary, już. Rivals! Season 5 marks the first anniversary of Marvel Rivals, a mm -hmm. milestone for us and for all of you, mm -hmm. our players. After Chodnie. the November 27th update, you can join our anniversary event to earn 2,500 units. Uh -huh. Czy to jest Gambit? Jak tak to wygląda czekaj bo ja wam, ja wam zasłaniam To wygląda naprawdę fajnie Ten Gambit Jeżeli to jest Gambit Czy to jest Loki? Ciężko powiedzieć Pasowałby i do tego i do tego To magik na pewno będę kupował jakby już widzę, że to magik będę kupował. Ona tak głupio wygląda, śmiesznie, że ją biorę. To jest... To jest Torch. A to jest kto? To jest... Kto to jest? To jest Blade? To jest Guma. Wolverine? Nie no, więcej skinów do Wolverina. Cursiv Anniversary Marvel Rivals to Community Inspired. u niej wygląda pięknie. U, więcej już Wam pokazuję. Nie mój styl, ale widzę, że ten skin ma bardzo fajny koncept. Ta Luna. tą Lunę, jak ona będzie miała fioletową chromę. Albo czarno-biała, i ta silok, Jezus Maria. Zasadok jaka piękna będzie z Gratium Dobra, pięknie Pięknie o Takie się sprzedają kido. Bardzo ładne skiny and a many more ahead. <coughs> a Będzie kupowane skinów Cross progression, to nas średnio w sumie opowiedzi chyba Season 5 Also launches our cross platform progression feature Huge thanks to everyone które testują to w Season 4.5. Your feedback has helped nam make zrobić Rivals lepiej niż ever. No, nie znam za dużo ludzi, którzy grają, ale spoko. O, nowe akcesoria. Akcesoria do postaci fajna rzecz, takie małe rzeczy. O! Oh? Gambit, Gambit będzie miał. Many... Czekaj, czekaj, już pokazuję. Okej. Okay. Jest krokodylek, jest jakaś. Jakaś laleczka. O, jaki fajny kermit. Widzicie to? Ej, spoko. Spoko, spoko, spoko. Bardzo fajnie to wygląda. Gambicik fajny. Spiderman fajny. Czapka też fajna. Nie wiem, co to jest. O komuśu, jaki fajny. Tak, to jest tak, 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 to jest, to jest, no, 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 to jest cyklop, cyklop, prawda, prawda. Rogue Ale końsiu chyba. Ten końsiu jest chyba najzabawniejszy. To, to bym powiedział. No. Nie no Cyklop też musi być szybko. College student Perks.

i <laughs> dużo ząbiaków. I To jest taki, To jest taki głupi tryb, który się fajnie gra raz na jakiś czas, więc. Więc dobrze, że będą coś tu dodawali jeszcze. Team Up ability. To jest ciekawe, to jest ciekawe. Patrz noty dostaniemy, dostaniemy pewnie niedługo, to też się omówi, ale hey, zobaczmy. Siema. Uwielbiam sposób, w jaki in in oni in mówią, taki kompletnie pozbawiony emocji. Ale ładnie mówią. marvel rivals is celebrating its first anniversary as Guang mentioned earlier we've prepared tons of new content and we can't what's changing with team up abilities balance adjustments and major improvements to ranked Dobra, dynamikę wytoczną w team up'a Ok, czy jakaś zmiana taka fundamentalna? Ale mm -hmm. więcej squidów namorowi. Eee, no, spoko so, to było. In team ups. Żeby DPSi mogli healować, to by było świetne. Nowe team upy. Uh -huh. Charging Magneto's grace wall with oh, kinetic spoko. energy. Spoko. When Magneto activates this team up ability, his primary attack is replaced by launching a kinetic charge grace wall oh. on the scrolls, damaging enemies nice. and ejecting unstable kinetic energy for a delayed second hit. Fajne, fajne. Clock and dagger as the team-up anchor. Empower Hawkey's collection light and dark energy. Okay. When HotEye uses his Crux and Slash, Będzie, e, it ulti and fires a light and dark energy wave that passes through allies and enemies. It heals and buffs teammates it hits, it and applying anti-heal to anti <laughs> Moon is the anchor here. When they <laughs> and moonlight team up, conscious power <laughs> of the, the team-up ability, let's play Dash Forward. Slashing enemies with the sword of Dobra, okay. blade będzie wajadne z moon Knightem. <laughs> I czekaj, ja chcę to jeszcze zobaczyć. Okay. patrzymy na tego po lewej stronie, ile on damage dostanie. Ten bot ma 250 HP. To mu zadało 200 zdrowia. I jeżeli to są te Blade'owe, to one się będą odbijały dookoła. Więc no, Bartek. Bartek będzie zadowolony jako jedyny gracz Blade'a w Marvelu. No. No. Będzie się leczył za każdy hit z lifestyle. Nice. Mm -hmm. Magneto is being removed from mental projection. Okay, makes sense. is out of cheering assault. That's Primal makes Primal Flame is seeing the addition of Black Widow. <laughs> Black Widow's <laughs> huh? bullets can now be empowered by Phoenix Force, letting her switch between regular and Phoenix bullets in combat. <laughs> <Phoenix's> <laughs> bullets heal allies and damage enemies in an arrow, but can't create against enemies. <laughs> <laughs> hey. Ja tego nie oglądałem wcześniej. <laughs> Z tym ja nie wiedziałem, że będzie leczenie my to, ale spoko Może Widow w szóstym sezonie albo siódmym zostanie kompletnie przerobiona w Hilera. I też będzie dobre. Dla mnie bomba. Better <laughs> from vertical, high flying skirmishes to more intense ground combat, this made it a bit easier for players to process information mm -hmm. during matches, <laughs> but with Angela and Dear Devil joining the roster, there's now a bigger emphasis on awareness mm -hmm. Teamwork and position. No, i to jest coś, team na czym ludzie się wywalają. Mhm. Mm Jeff, and Jeff i kto, Kurde, potwór teraz. Team Ten team up jest spokojny. Light ups, które And Jeff S. D. Mm -hmm. picks for Vengas, Emma Frost, and Magneto are still the backbone of many teams. No some. And Doctor Strange's buff maelstrom of madness has made him a solid. Oh, Strange is about very find Vendor, place now. Captain America, Angela, Penny Parker, and Groot also stay competitive. Mm -hmm. Among theorists, Phoenix and Black Panther are no longer as dominant after mm -hmm. several rounds of adjustments. While well, is back in the spotlight, o, to Starlog, Starlog, Nemo, Winter Soldier, and Moon Knight have all been performing well. <laughs> the new hero, Dear Devil, along with Iron Fist and Magic, have also stood out this season. With flying heroes taking a backseat, Daredevil's picks were more varied and flexible than ever. Więcej strategów, więcej Jeff, vanguardów, Invisible mniej DPS-ów, proszę. Róbcie Spidermana na Hillera, by latał z apteczkami i zrzucał apteczki z prawego. Okay. O, balans roadmap coś, co nas interesuje, hmm? We are also keeping a close eye on the rest of the roster Dobrze. and have plans for more adjustments in Season 5. First, we will be giving most vanguards a boost in team utility, making their roles more balanced and versatile. Okay, this boost upgrades for heroes like The Thick, okay. Hawk, Penny Parker Captain America, expanding jest value to the Venom buff, tak. tak. Captain America's ultimate will now help allies charge their own ultimates faster, and teammates will be able to heal while opening up his webs. When it comes to we've noticed that heroes like Wolverine and Spider-Man have been struggling a bit. So they will be getting buffs oh, this season. Wolverine will become more threatening to Vanguards, while Spider-Man's combos will feel smoother and more consistent.

You will play ten placement matches in each season Nareszcie. to determine your starting rank. Uh. When participating in the placement matches, you will be assigned an initial rank based on a conversion of your rank at the conclusion of the previous season. Since Season 5.0 marks mm -hmm. the transition to this new system, Dobra. your initial rank for placements will be determined by taking into account your highest rank from Season 0 to 3, and your final rank from Season okay. 4. Please note that this isn't just a straight carryover of your highest mm -hmm. rank, but rather a balanced calculation. Okay. So if you po prostu. Spokoj, dla mnie rank, you will be treated as a new player. and the system will assign you a starting rank for placements after your ten placement matches your results along with your initial calculated rank will decide your starting position takie tak sensowne normalne po prostu placementy wprowadzają to jest bardzo dobre If you finish them in first to jest half bardzo of dobre. Season, Dokładnie tak, CG. Half, Jak zrobisz się na 10, to dostajesz Celestiala 1 potencjalnie. W LoLu było coś w stylu, że mogłeś najwyżej mieć chyba diament 1. Więc w teorii tutaj Celestial 1 też by miał sens Bo tam dopiero w LoLu było, że Mastera nie mogłeś wbić, ale miałeś gość D1 mieć I... No tutaj Eternity jest tym Masterem, nie? To, to akurat... If everyone in your team is okay. Grandmaster right below. below You can queue as 2, 3, 4 or even 6 players Nice However, If anyone in your team is Celestial, Eternity, or Top 500, your team size will be kept at two players. Okay. You can team up for placement matches, but if anyone in your team hasn't finished their placements, you can only queue as up to three players. Dobra. If multiple restrictions apply, the strictest rules will take effect. For example, if you have one player in placement matches and one as Celestial rank, Your team can only queue as a duo. spoko to w sumie dla mnie nie specjalnie istotne ale ale brzmi jak coś, w coś w ok like dużo dużo dobrych zmian dużo dobrego i gambit 5 .5 będę grał strategiem w końcu don't chętnie don't będzie można. And you will receive two consumes at the end of the season. This system will continue in future seasons. Next, for plays place and crest. A to dobra, tu tak jest do no to. Between the first and second will one set of rewards for the entire season za cały sezon As long as you meet ranking skończy, there will be only one set of friends and crest of honors because season moving forward. Season 4.5 rewards won't be affected and will be distributed as usual. We hope these changes, along with placement matches, will reduce the pressure of grinding for high ranks and give you more flexibility standing your club. Dobrych zmian w tym piątym sezonie. Wydaje mi się, że idzie w dobrą stronę. Czekamy na patchnoty w takim razie i mam nadzieję, że to jest początek Wielkich zmian, gdzie Zaczną robić dobre wybory I że ludzie zaczną grać w tą grę, bo No bo bez ludzi nie będzie tej gry i nawet jak nam się będzie fajnie grało, no to gra jednak musi zdobywać graczy A nie ich tracić, a aktualnie wygląda tak jak wygląda Gambit jako stratek dla mnie super sprawa. Balans, nowe team upy wyglądają fajnie. Ten magneto wygląda świetnie. Ale zobaczymy, co to będzie działało. Czekamy jeszcze na Pacnouty po prostu. No i i się zobaczy, co to będzie.